Zapach gumy i potu unosił się nad salą treningową, gdy komandor podporucznik Aleksandra Mazur weszła do środka. Popołudniowe słońce przecinało wąskie, wysokie okna, tworząc w powietrzu świetliste pasma pyłu. Na niebieskich matach czterech rekrutów walczyło w zwarciu. Krótkie okrzyki, uderzenia, ciężki oddech. Każdy cios dudnił o betonowe ściany niczym bęben zwiastujący burzę. Niektórzy unieśli wzrok, gdy ją zobaczyli. Dwóch odruchowo się wyprostowało, jeden uśmiechnął z przekąsem. Nikt nie zasalutował, nie musieli. Mazur patrzyła, analizując pomieszczenie jak pole walki. Starszy chorąży Domański stał zbyt blisko ćwiczących. Jego głos niósł się echem po sali. Bosman Marek Nowacki śmiał się z czegoś, czego nikt nie usłyszał. Młodsi instruktorzy stali z boku, obserwowali, ale nie reagowali. A rekruci? Część z nich skupiona, część tylko odtwarzała ruchy. Mazur widziała ten obraz już setki razy. Instruktorzy, którzy mylą dyscyplinę z krzykiem i siłę z respektem. Jej wzrok zatrzymał się na jednej z rekrutek, drobnej, niskiej dziewczynie o nazwisku Kasia Wojciech, która próbowała powalić partnera dwa razy większego od siebie. Raz. Nieudane. Drugi. Znów to samo. Żadnej korekty od Domańskiego, tylko krzyk. Jeszcze raz. Mazur zrobiła krok naprzód. Miała trzydzieści siedem lat. Ciche ruchy, twarz spokojna, włosy spięte pod czarną czapką instruktorki. Lewe kolano poruszało się wolniej, zrekonstruowane po urazie z Afganistanu. Nie słabość. Inny rodzaj siły. Ten, który ludzie czują, ale nie pytają. Domański zauważył ją dopiero po chwili. No proszę, komandor Mazur, skrzyżował ramiona. Nie myślałem, że wrócisz tak szybko po rehabilitacji. Plotki rozchodzą się wolniej niż pozwolenia medyczne, odpowiedziała chłodno. Kilku rekrutów uśmiechnęło się pod nosem. Domański nie. Wskazał na matę, gdzie dwóch żołnierzy kończyło sparing. Wygląda na to, że potrzebujemy pokazu. Chłopakom się wydaje, że większy zawsze wygrywa. Może im pokażesz, jak to wygląda naprawdę. Wiedziała, że to prowokacja. Zrobiła krok naprzód i uklękła przy Wojciech. Reset, powiedziała cicho. Nie siła, tylko kierunek. Użyj ich energii, nie walcz z nią. Pokazała to dłonią, bez zbędnych słów. Za plecami usłyszała śmiech Domańskiego. No proszę, książkowa teoria w praktyce. Ale w jego głosie była nuta złośliwości. Gdy następna para stanęła do ćwiczeń, Domański podszedł bliżej.
Wiesz, Mazur, niektóre techniki wyglądają lepiej w podręczniku niż na macie. Może zrobimy mały pokaz? Zapytał głośno, tak by wszyscy słyszeli. Nie trzeba, odparła. Uczą się dobrze. Nie, nie, zróbmy to. Skinął na Nowackiego. Mierz czas. Wiedziała, że nie odpuści. Zdjęła czapkę, stanęła na macie. Bosymi stopami dotknęła chłodnej gumy. Gotowa? Rzucił. Zawsze. Gwizdek. Domański ruszył pierwszy. Szybki, pewny siebie. Mazur uskoczyła w bok, przekierowała jego ramię, użyła jego ciężaru przeciw niemu. Upadł czysto. Kilku rekrutów zamarło. Jeszcze raz, mruknęła. Tym razem zaatakował ostrzej. Złapał jej nadgarstek, wykręcił zbyt mocno, zbyt szybko. Celowo. Ona się odwinęła, obróciła biodra, wyrwała się z uchwytu. Profesjonalnie, bez gniewu. Ale on nie przestał. Uderzył udem, potem zniżył pozycję i podciął jej nogi. Upadła. Dość, powiedziała cicho. Nie posłuchał. Jego łokieć błysnął w półobrocie. Trafił ją w twarz. Krótki, głuchy trzask. Cisza. Krew spłynęła z kącika ust. Rekruci zamarli. Domański cofnął się pół kroku, przerażony tym, co zrobił. Mazur wyprostowała się powoli, otarła krew kciukiem. Spojrzała mu prosto w oczy. Pokaz skończony. I wyszła z sali. W powietrzu została tylko cisza. Ciężka, niewygodna. Taka, która zostaje w pamięci dłużej niż krzyk. Korytarz pachniał środkiem dezynfekcyjnym i metalem. Światło jarzeniówek drżało, cicho buczało nad głową. Komandor podporucznik Aleksandra Mazur szła powoli, miarowym krokiem. Buty uderzały o betonowy korytarz z rytmem wojskowego metronomu. Nie skręciła do ambulatorium. Wiedziała, że raport medyczny niczego nie zmieni. Papier zakrywał tylko to, czego nikt nie chciał nazwać. Szatnia była pusta, tylko echo kapania wody z kranu. Stanęła przed lustrem. Spokojna twarz. Jedno rozcięcie na wardze, ciemny siniec pod okiem. Odkręciła wodę. Zimny strumień obmył krew, różowa smuga popłynęła w dół odpływu. Patrzyła, jak znika. Jakby zmywała nie tylko ból, ale coś głębszego, resztki złudzeń. Na sekundę obraz się rozmył. Woda zamieniła się w falę Bałtyku. Wspomnienie. Szkolenie selekcyjne Formozy lata temu w Jastarni. Fale łamały się na brzegu, a ona leżała w piasku obok mężczyzn dwa razy większych. Wiatr wdzierał się do płuc, słona woda paliła gardło.
Głos instruktora, starego komandosa z protezą nogi, przebił huk morza. Nie walcz z hałasem, wytrzymaj go, cisza przychodzi po burzy. To zdanie wryło się w nią głębiej niż jakikolwiek rozkaz. Otworzyła oczy. Woda znów kapała z kranu. Sięgnęła po ręcznik, osuszyła twarz. Usiadła na ławce. Z zewnątrz dochodziły odgłosy butów. Rekruci kończyli trening, udając, że nie rozmawiają o tym, co widzieli. Telefon zawibrował. Wiadomość od siostry. Jak kolano? Zatrzymała spojrzenie na ekranie. Siostra była nauczycielką w Gdańsku. Żyła w świecie, w którym konflikty rozwiązywało się protokołem i e-mailem. Dobrze, coraz silniejsze. Wysłała. Odłożyła telefon. Z szafki wyjęła czarny segregator. Oznaczenie C Q B, etap czwarty, reakcja i kontrola. Kolejna faza szkolenia zaplanowana na jutro. Przewertowała strony. Reagowanie na kontakt, walka bez wzroku, opaski na oczy, precyzja, brak agresji. Każdy ruch mierzony i nagrywany, każde naruszenie protokołu widoczne jak na dłoni. To był jej plan. Nie zemsta, lekcja. Domański uwielbiał teatr, głośne słowa i pokaz siły. Jutro dostanie coś innego, ciszę, dyscyplinę, regulamin. Broń, której nie potrafił używać. Mazur przejechała palcem po paragrafie siedem, punkt C. Instruktor prowadzący zobowiązany jest do wykazania się opanowaniem i reakcją zgodną z normą przed szkoleniem rekrutów. Podpis K P T Ratajczak. Trzy miesiące temu. Oficjalne, czarno na białym. Zamknęła segregator. Jutro poprowadzi zajęcia. Oficjalnie, legalnie, bez gniewu. Bez emocji, ale z precyzją, której on nie był w stanie zrozumieć. Telefon znów zawibrował. Wiadomość od Bosmana Hajsa, młodszego instruktora. Domański już gada. Mówi, że nie wytrzymałaś kontaktu. Aleksandra nie odpisała. Spojrzała tylko w lustro. Pod okiem ciemniał siniec. Nie złość, nie wstyd, tylko decyzja. Pogładziła po bruździe na policzku i uśmiechnęła się lekko. Nie z triumfu, z pewności. Zemsta to emocja. Emocja to hałas. A ona nauczyła się czegoś innego. Cisza potrafi być bronią. Sala była pusta, gdy weszła następnego ranka. Światła jarzeniowe zapłonęły jedno po drugim, rozlewając na maty sterylne białe światło. Mazur przeszła przez pomieszczenie w ciszy. Każdy krok odbijał się echem. Upewniła się, że kamery rejestrujące ćwiczenia działają. Dziś miały stać się świadkami. Nie zemsty, procedury. O siódmej dokładnie weszli rekruci, a za nimi instruktorzy. Domański, świeżo ogolony, z tym samym aroganckim półuśmiechem. Nowacki, guma do żucia, nonszalancja w każdym ruchu. Cisza spadła, gdy zobaczyli Mazur stojącą na środku sali z czarnym segregatorem w dłoni.
Dzień dobry, panowie. Głos spokojny, suchy. Dziś zaczynamy etap czwarty. Reakcja i kontrola. Domański uniósł brew. To ten ślepy taniec? Rzucił z przekąsem. Dokładnie, reakcja na kontakt, bez przewidywania, bez agresji, zero eskalacji. Kilku rekrutów spojrzało po sobie. Dyscyplina nie polega na sile, powiedziała. Polega na czasie. Położyła dwie czarne opaski na macie. Zaczniemy od instruktorów. Zapadła cisza, nie było kapitana Ratajczaka. Sprawdziła to wcześniej. Nie chciała publicznego widowiska. Chciała prawdy. Starszy chorąży Domański, Bosman Nowacki. Na matę. Nowacki zawahał się, ale Domański wyszedł z szerokim uśmiechem. My pierwsi? Wy jesteście standardem, odpowiedziała chłodno. Zsunęli buty, zawiązali opaski, stali wyprostowani, ręce wzdłuż ciała. Oddychajcie normalnie, powiedziała. Nie przewidujcie, reagujcie tylko na dotyk. Podeszła do Domańskiego. Delikatnie dotknęła jego ramienia. Ruch instynktowny. Chwycił jej przedramię, próbując wykonać dźwignię. Błąd. Mazur przekierowała jego ciężar, jeden krok, obrót biodra i upadł ciężko na matę. Nie padło ani jedno słowo. Przeszła do Nowackiego, dotknęła łokcia. Zareagował nerwowo, machnął ręką w powietrzu, złapała nadgarstek, wyprowadziła z równowagi, przewróciła. Czysto, bez brutalności. Reset, powiedziała. Druga runda. Dotknęła nadgarstka Domańskiego. Próbował uciec. Krok w bok, skręt. Upadł znowu, tym razem głośniej. Nowacki zareagował szybciej, ale nadmiernie. Przesadził z siłą, wpadł w jej ruch. Zamknęła go w krótkim chwycie i puściła. Zaczął się pocić. Trzecia runda. Domański dyszał, twarz miał czerwoną. Dotknęła jego obojczyka. Spróbował złapać jej dłoń. Błąd. Podcięła go błyskawicznie. Spadł z głośnym westchnieniem. Po drugiej stronie sali rekruci już nie szeptali. Patrzyli, jakby oglądali mistrzynię w akcji. Czwarta runda. Dotyk na ramieniu Domańskiego. Tym razem wybuchł. Pełna agresja. Rzucił się do przodu z prędkością, która miała ją przygnieść, ale Aleksandra tylko ustąpiła pół kroku. Zamieniła jego pęd w ruch okrężny. Upadł ciężko, twarzą w matę. Zgasł w nim cały triumf. Stanęła nad nim, spokojna jak woda. Odwróciła się do Nowackiego, dotknęła jego pleców. Zareagował z paniką. Obronny cios w powietrze. Złapała jego dłoń, skręciła staw. Nie bolało. Bolała świadomość, że nie miał nad nią żadnej kontroli.
Piąta runda, jeszcze raz, jeszcze ciszej, jeszcze dokładniej. Upadali jak liście, jeden po drugim, bez krzyku, bez hałasu. Zdjęła im opaski. Dyscyplina, powiedziała cicho, to nie reakcja emocji, to kontrola czasu. Domański milczał, z oddechem rwanym, oczy spuszczone. Mazur spojrzała na wszystkich. Wczoraj nie podniosłam głosu, nie oddałam ciosu, czekałam. Spojrzała na zegarek. A dziś, odpowiedziałam. Żaden rekrut nie klaskał, ale wszyscy zapamiętali. Drzwi sali huknęły, gdy tylko ostatni rekrut wyszedł. Zanim cisza zdążyła opaść, rozległ się dźwięk kroków. Szybkich, zbyt pewnych. Kapitan Ratajczak wszedł z teczką pod pachą, w mundurze, który wyglądał, jakby nigdy nie dotknął prawdziwego błota. Oficer z akademii. Gładki, poskładany, zawsze pachnący procedurą. Spojrzał na Mazur. Mazur, co to miało być? Zapytał ostro, zatrzymując się na środku sali. Standardowa ocena reakcji i kontroli, zgodna z regulaminem. Jej głos był spokojny. To nie wyglądało jak ocena. To wyglądało jak publiczne upokorzenie moich ludzi. Podniósł teczkę, jakby chciał nią uderzyć w stół, którego nie było. Domański i Nowacki są wykończeni. Rekruci patrzyli, jak ich rozkładasz na części pierwsze. Co chciałaś osiągnąć? Dyscyplinę, odpowiedziała prosto. I prawdę. Ratajczak zmrużył oczy. A prawda to co? Że siła bez kontroli to hałas. Zrobiła krok bliżej. A ty podpisałeś się pod tym programem trzy miesiące temu. Wyciągnęła segregator. Otworzyła go przed nim. Sekcja siedem, punkt C, czarne litery, biała kartka, jego podpis. Na sekundę jego twarz stężała. Nie manipuluj dokumentami, komandor. Nie manipuluję, wykonuję. Spojrzała mu prosto w oczy. To, co podpisałeś, to nie teoria. To standard. Ratajczak westchnął, odwracając wzrok. Słuchaj, Aleksandra, wiem, że jesteś po przejściach. Wiem, co znaczy formoza dla ciebie. Ale tu nie chodzi o pokaz. To nie był pokaz, przecięła jego zdanie. To była lekcja. Zamilkł na chwilę. Za oknem ktoś przechodził, dźwięk butów odbijał się w rytmie, który przypominał jej o wczorajszym ciosie. Widziałem nagranie, powiedział w końcu. To, co zrobił Domański, wygląda źle, ale jeśli to rozdmuchamy, cała jednostka straci twarz. Więc zamieciemy to pod dywan? Zapytała spokojnie. Myślisz, że świat działa inaczej? Odpowiedział zmęczonym tonem. Czasem trzeba wybrać mniejsze zło, a czasem trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Cisza.
Ratajczak położył teczkę na ławce. Chcesz, żebym go zawiesił? Nie. Raport medyczny? Nie. Podniósł wzrok. Więc czego chcesz? Pełnej swobody w jutrzejszym etapie C Q B, odparła. Prowadzę wszystko osobiście, zmarszczył brwi. Etap reakcji w ciemności? Ślepe ćwiczenia? Nie za wcześnie po urazie? Wszystko zgodnie z regulaminem. Uśmiechnęła się chłodno. Nic poza tym. Ratajczak potrząsnął głową. Półuśmiech pojawił się z niedowierzania. Mazur, nie planujesz wyrównać rachunków, prawda? Jej wzrok był spokojny, nieporuszony. Ja niczego nie wyrównuję. Ja uczę. Chwilę stał bez słowa, potem skinął głową. Dobrze. Jutro twoje zajęcia, ale nie rób z tego teatru. Nie będzie teatru. Wzięła segregator. Będzie cisza. Wyszedł, trzaskając drzwiami. Aleksandra została sama. Spojrzała na puste maty, teraz idealnie czyste, jakby nic się tu nigdy nie wydarzyło. Oddychała równo, powoli. Wiedziała, że jutro nikt już nie będzie miał wątpliwości, kto naprawdę kontroluje tę salę. Następnego dnia sala była przygotowana z chirurgiczną dokładnością. Maty czyste, równiutko ułożone. Kamery nagrywały każdy kąt. Mazur przyszła wcześnie, nim pojawił się ktokolwiek z oddziału. Chciała słyszeć ciszę, zanim zacznie się hałas. O siódmej na macie stanęli rekruci i instruktorzy. Domański wszedł z uśmiechem, tym samym, który kiedyś zdradzał pewność siebie, a dziś maskował strach. Nowacki szedł za nim, spuszczając wzrok. Gdy Mazur wyprostowała się na środku, cisza stała się tak gęsta, że słychać było tylko brzęk świetlówek. Dzisiaj końcowa faza, etap reakcji i kontroli pod pełnym obciążeniem. Jej głos był równy. Bez uprzedzenia, bez agresji, bez ego. Położyła na macie dwie opaski. Zaczynamy od instruktorów. Nikt się nie odezwał. Ratajczaka nie było. Wiedziała, że to jego nieobecność taktyczna. Ale miała nagrania, miała świadków, miała regulamin. Starszy chorąży Domański, Bosman Nowacki, na środek. Zawiązali opaski. Ręce luźno, oddychać. Nie atakować, dopóki nie poczujecie kontaktu. Podeszła do Domańskiego, dotknęła jego ramienia. Refleks, chwyt, ruch ciała, atak. W ułamku sekundy Mazur zrobiła obrót, podcięła jego nogę i rzuciła go na matę. Upadł ciężko, ale czysto. Bez słów przeszła do Nowackiego. Dotknęła go lekko w bark. Zareagował zbyt gwałtownie. Jej ruch był jak echo. Obrona, kontrola, upadek. Runda po rundzie. Pierwsza. Druga, trzecia. Ich ciała padały na matę w rytmie metronomu. Bezdźwięczny koncert kontroli.
Dyscyplina, powiedziała spokojnie, ściągając opaski z ich oczu, to reagowanie tylko wtedy, gdy trzeba, nie wcześniej, nie później. Nikt nie odpowiedział, tylko ciężki oddech. Drzwi otworzyły się gwałtownie. Do sali wszedł kapitan Ratajczak z teczką w ręku i miną człowieka, który już zdecydował, że ma rację. Co to ma być, Mazur? To ćwiczenie czy przesłuchanie? Procedura. Sekcja siódma, punkt C. Odpowiedziała bez emocji. To nie jest ocena, to demonstracja. Upokarzasz swoich ludzi. Pokazuję im standard, który podpisałeś. Podszedł bliżej. Zrobiłaś z tego spektakl. Nie. Zrobiła krok w jego stronę. To ty zrobiłeś z tego biurokrację. Ratajczak zmrużył oczy. Uważaj, Mazur, to co robisz, to gra z ogniem. Nie, to lekcja. Zamilkł, ale się nie cofnął. Mazur sięgnęła po czarną opaskę i podała mu ją. Załóż. Słucham? Załóż. Skoro mówisz o procedurach, pokaż, że je rozumiesz. Nie będę brał udziału w tym teatrze. Już bierzesz. Cisza. Rekruci patrzyli, nikt nie drgnął. Wtedy drzwi znów się otworzyły. W progu stanął dowódca bazy, komandor Kasper Lis, z ramionami skrzyżowanymi na piersi. Kontynuować, powiedział cicho. Ratajczak zbielał na twarzy, z opóźnieniem zawiązał opaskę. W ręku trzymał gumowy pałko-baton szkoleniowy. Mazur cofnęła się o krok, zamknęła oczy. Powietrze zadrżało, gdy uderzył. Ale ona już wiedziała. Usłyszała szmer, ruch powietrza, zmianę ciśnienia. Chwila, reakcja, krok, chwyt, skręt. Baton wypadł z jego ręki, a jej dłoń zatrzymała się na jego gardle. Głos ledwie słyszalny. Kontrakt jest kontraktem, uderzyłeś, podpisałeś na to, puściła. Ratajczak cofnął się, zachwiał. Lis stał bez ruchu. Kontynuować, powtórzył. Mazur zdjęła opaskę jednym ruchem. Następna para na matę. I wtedy wszyscy zrozumieli, że nie był to pojedynek, to był test. Nie dla niej, dla nich. Pokój odpraw był zbyt czysty, zbyt cichy. Cztery ściany, jeden długi stół, ekran wbudowany w ścianę. Mazur siedziała prosto, dłonie złożone na stole. Naprzeciwko niej Domański, Nowacki i kapitan Ratajczak. Na końcu stołu, pod światłem, komandor Kasper Lis. Na ekranie zamrożona klatka z nagrania. Moment uderzenia. Łokieć Domańskiego w twarz Mazur. Lis nacisnął przycisk. Nagranie ruszyło. Dźwięk mat, krzyk, cisza, pauza. Czy to wygląda jak kontrolowany kontakt? Zapytał spokojnie.
Domański milczał, oczy wbite w stół. Starszy chorąży, pytam po raz drugi. Głos Lisa nie podniósł się nawet o pół tonu. Panie komandorze, to był sparing. Głos Domańskiego był chrapliwy. Zbyt szybki ruch, pomyłka. Lis wcisnął znowu play. Nagranie z drugiej kamery. Widać wyraźnie, jak Domański napina ramię, jak odwraca biodra. Nie przypadek. Zatrzymał obraz. Pomyłka nie ma czasu na przygotowanie. Odchylił się na krześle. To było celowe. Domański przełknął ślinę. Nowacki poruszył się niespokojnie. Lis przesunął spojrzenie na niego. Bosman, pan również widział, co się stało. Zgłosił pan coś? Nie, panie komandorze. Dlaczego? Bo... Zawahał się. Bo w tej jednostce nie zgłasza się takich rzeczy. W sali zapadła cisza. Lis oparł łokcie na stole. To zdanie właśnie opisuje, dlaczego dzisiaj tu jesteśmy. Spojrzał na Ratajczaka. Kapitanie, trzy miesiące temu podpisał pan zatwierdzenie programu C Q B. Etap czwarta, reakcja i kontrola. Ratajczak przytaknął, próbując zachować pewność. Tak, panie komandorze. Proszę mi powiedzieć, kiedy ostatnio pan lub pańscy instruktorzy przeszli tę ocenę. Musiałbym sprawdzić w aktach. Już sprawdziłem. Lis mówił dalej, nie podnosząc głosu. Nigdy. Ratajczak zamarł. Mazur siedziała nieruchomo, wzrok spokojny. Lis kontynuował. Więc mam nagranie, na którym instruktor uderza starszego oficera w twarz po zakończeniu ćwiczenia. Mam program, który pan zatwierdził, ale którego nikt nie przestrzegał. I mam raport z dzisiejszego szkolenia, gdzie ta sama oficer pokazała dyscyplinę, jakiej nie widziałem od lat. Wstał powoli. Starszy chorąży Domański, bosman Nowacki. Od tej chwili zostajecie zawieszeni w obowiązkach instruktorskich do czasu formalnego postępowania. Tak jest, wyszeptał Domański. Lis odwrócił się do Ratajczaka. Panie kapitanie, pańska rola w tym procesie zostanie oceniona przez dowództwo. Ratajczak skinął głową, zbladły, jakby ktoś właśnie odciął mu tlen. Lis zatrzymał się przy końcu stołu. Komandor Mazur. Głos nie był surowy. Był ciężki od znaczenia. Wykazała się pani opanowaniem w sytuacji, w której większość ludzi reaguje gniewem. Wyrównała pani dysproporcje między procedurą a odpowiedzialnością. Zawiesił głos. Takich oficerów chcę mieć w tej jednostce. Mazur skinęła głową, bez uśmiechu. Lis ruszył w stronę drzwi, ale zatrzymał się jeszcze na moment.
Pamiętajcie wszyscy. Kontrola pod presją to nie cecha charakteru. To znak, że ktoś wie dokładnie, kim jest i komu służy. Wyszedł, zostawiając ich w ciszy. Domański nie podniósł głowy. Nowacki drżał lekko, a Ratajczak odetchnął ciężko, jakby zrozumiał, że tym razem papier nie uratuje go przed prawdą. Mazur tylko siedziała, spokojna. Nie zwyciężyła. Po prostu przetrwała, jak zawsze. Wieczór spadł na bazę jak zasłona. Światła na placu migotały w wilgotnym powietrzu, a w stołówce słychać było stłumione głosy. Plotki krążyły szybciej niż rozkazy. Widziałeś to? Podobno rozbroiła kapitana z opaską na oczach. Szept po szeptach, śmiechy cichnące, gdy wchodził oficer. Respekt rodził się po cichu, nie z nakazu, a z poczucia, że widzieli coś prawdziwego. Bosman Hayes siedział z kubkiem kawy, patrząc na trzech instruktorów z innego końca stołu. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, mruknął. Pięć rund, każda perfekcyjna. Przypadek, odparł ktoś cicho. Hayes pokręcił głową. Nie. Przypadek nie powtarza się pięć razy. Przy innym stole siedziały rekrutki. Kasia Wojciech, ta mała, która dzień wcześniej walczyła z gigantem, nachyliła się do koleżanki. Ona nawet nie krzyczała, bo nie musiała, odparła tamta. Pokazała im, że cisza może być głośniejsza niż rozkaz. Drzwi otworzyły się z cichym szmerem. Mazur przeszła korytarzem bez pośpiechu. Nie zaglądała do stołówki. Nie potrzebowała słów ani spojrzeń. Jej obecność wystarczała. Kilku rekrutów poderwało wzrok. Hayes uniósł kubek w niemym geście. Odpowiedziała lekkim skinieniem głowy i poszła dalej. Sala treningowa była pusta. Zgaszone światła, tylko jedno z boku rzucało żółty blask na matę. Aleksandra zdjęła bluzę, owinęła dłonie taśmą i stanęła naprzeciwko worka treningowego. Uderzenie. Raz. Dwa. Wdech. Wydech. Żadnej złości. Tylko rytuał. Każdy cios był równy, dokładny, wyciszony, jak modlitwa człowieka, który przetrwał kolejną bitwę. Po kilku minutach usłyszała kroki. Delikatne, niepewne. Odwróciła się. W drzwiach stała Kasia Wojciech, trzymając ręce za plecami. Nie przeszkadzam, pani komandor? Nie. Mazur odwróciła się do worka. Czego potrzebujesz? Chciałam tylko podziękować. Aleksandra spojrzała na nią spokojnie. Za co? Za to, że pani nie krzyczała, nie mściła się. Po prostu pokazała nam, jak się walczy bez gniewu. Chwila ciszy. Potem Mazur odłożyła rękawice na ławce. To nie chodzi o to, żeby nie czuć gniewu, powiedziała cicho. Chodzi o to, żeby nie pozwolić mu rządzić. Kasia kiwnęła głową. Zadziałało. Cała sala zrozumiała. Mazur uśmiechnęła się ledwie widocznie.
Dobrze. Wtedy warto było. Do zobaczenia jutro, pani komandor. Jutro wcześnie, odparła. Rekrutka wyszła. Drzwi zatrzasnęły się miękko. Mazur została sama. Wzięła głęboki oddech. Raz jeszcze uderzyła w worek. Nie dla siły, dla rytmu, dla ciszy, która po nim została. Echo niosło się po pustej hali jak serce bijące w betonie. Kontrola, nie zemsta, dyscyplina, nie hałas, spokój, nie strach. Siniak na policzku bledł, ale lekcja została. W tej bazie wszyscy już wiedzieli. Komandor Aleksandra Mazur nie potrzebowała krzyczeć, by dowodzić. Wystarczyło, że milczała.